Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wreszcie doczekałem się przesyłki z Chin. Przyszła do mnie paczka z gaźnikiem. Już, go, już ją otwierałem, zajrzałem. Jedno uszkodzenie było w tym miejscu na opakowaniu gaźnika, ale to nic nie szkodzi. Do tego dokupiłem nową, nowy wirnik na wszelki wypadek. Jak już szła tak daleka przesyłka, to, to niech będzie, niech czeka na swoją kolej. Ten, który jest w silniku, jest bardzo dobry. I jeszcze zamówiłem, yy, zamówiłem nowy, nowy wyłącznik, bo zauważyłem, że w tym starym jest gumka zniszczona. Ale wyłącznik jest zupełnie sprawny też. To też kilka złotych kosztowało. Nie, kilkanaście, przepraszam. To kosztowało czternaście złotych. No, całkiem nieźle wykonane. Nie wiem, czy tą gumkę można samą wymienić, czy, czy, czy to jest wodoszczelne. Chyba można wymienić. O, to wymienię tylko gumę, a, a sam, sam przełącznik będzie sobie czekał na jakąś awarię. No i wykorzystam oczywiście, oczywiście yy, z, no, zrywkę. A może też nie wykorzystam. Zobaczymy. Nieważne. Przejdźmy do gaźnika, bo o gaźniku ten filmik miał dzisiaj być. Wreszcie doczekałem się. Pogoda jest całkiem ładna. sześć osiem stopni na dworze. Mógłbym siedzieć teraz w stoczni i szlifować łódkę dalej, bo wreszcie temperatury na to pozwalają bez problemu, ale, ale nie będę. Jestem strasznie ciekawy, yy, jestem strasznie ciekawy, co z tym silnikiem. Czy to faktycznie jest, jego praca jest winą yy, gaźnika. Gaźniczek przyszedł zapakowany, ładnie, całkiem nowy. Dolot paliwa jest zabezpieczony silikonowym kapturkiem. Niech sobie na razie jest. Wygląda tak samo jak ten w silniku. Ten, tak, tak to ma być, tak to przychodzi do silnika. W, w, w moim silniku uszkodzona jest ta dysza. Na to stawiam. Tej nie wykręcałem. Gaźnik podobno jest wstępnie wyregulowany, więc ja go tylko założę i zobaczę, co się będzie działo.
Przygotowałem sobie już silnik, przyniosłem go. Samego, samego demontażu gaźnika nie będę Wam nagrywał. Zobaczycie to na innych filmach. Tam mi się świeci lampa, tak. Tutaj jest moja stacja, stacja <laughs> rewitalizacji yy, akumulatorów. Teraz yy, ten akumulator jest już wykończony totalnie, ale może jeszcze uda mi się go zreanimować. W tej chwili trwa po ładowaniu automatycznym, yy, automatyczną ładowarką w tym trybie renowacji, w tym trybie po, po ładowaniu w trybie renowacji. Teraz go rozładowuję. Jeszcze raz włączę później tryb renowacji i tak kilka razy. Ten akumulator teraz trzyma napięcie na, na dziesięć i pół wolta i tak już cały czas się ta żarówka świeci, nic nie, nie, nie spada napięcia, napięcie, ale dwanaście woltów nie trzyma w ogóle. Żarówkę po włączeniu na te dziesięć i pół wolta świeci już bardzo długo. Dobrze, ja przechodzę do zdejmowania osłony. Aha, i zdemontowałem z Lublina lodówkę i przetwornicę. Wspólnie z Jolą ustaliliśmy, że to były dwie najmniej potrzebne rzeczy w Lublinie. Odpaliłem go. Odpaliłem go oczywiście po, ładu-, po ładowaniu akumulatora. No i można jeździć Lublinkiem. Dobrze, nie, nie o tym mowa. Wracamy do gaźnika. Demontuję pokrywę. Ach, już wiem, że do demontażu potrzebuję obie ręce. Dzisiaj chciałbym też przeprowadzić później po wymianie test silnika, którego wcześniej na starym, na starym gaźniku Wam nie pokazywałem, bo, bo po prostu byłem zły, nie chciało mi się tego nagrywać. Co się działo wtedy? Na starym gaźniku litr paliwa spalił mi w piętnaście minut ten silnik, także no, mam nadzieję, że to jest tylko i wyłącznie wina gaźnika. Dobrze, zdejmuję to i włączę się. Zdjąłem pokrywę, szarpankę, pokrywę. Zastanawiałem się, czy Chińcy, Chińczycy przyślą mi dobry gaźnik, ale na razie nie wiem, czy to będzie na filmie widać. Na oko wydaje mi się, że ten gaźnik jest właściwy. Zamawiałem zresztą no, to samo, czyli gaźnik do Yamahy dwa i pół. Zobaczymy. Działam dalej. Słuchajcie, nowy gaźnik założony.
Jeszcze nie zakładałem pokrywy, bo chciałem Wam pokazać też, że przy okazji wymieniłem... O, wyostrzy? Tak. Przy okazji wymieniłem linkę gazu na nową. Stara była po, postrzępiona. Tutaj mam starą. Pancerz był za gruby, nie pasował do otworu. Linka wyglądała w ten sposób. Już była tutaj postrzępiona i na końcach popuszczały poszczególne sploty linki. Założyłem nową. Użyłem zastępczo linki do Pocket Bike siedemdziesiąt dwa centymetry długości, do silnika pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Pasuje ta linka idealnie. Tutaj przy rumplu weszła do otworu ze swoim zakończeniem. Mocowanie w ten sposób wyszło. I tutaj, tutaj idealnie na długość pasuje. siedemdziesiąt dwa centymetry do Pocket Bike, pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Cena linki sześć dziewięćdziesiąt plus przesyłka około siedemnaście złotych. O, proszę. Tak, skręcam dalej i idziemy testować. O mały włos zapomniałbym o nowym korku. Stary, nie wygląda źle, ale widocznie ten plastik no, zmienił już swoje właściwości, jak to chińskie plastiki. I nie trzyma, jest strasznie luźny. Ten, ten korek zupełnie inaczej trzyma, nie przekręca się. Ten ma taki moment, że, że się przekręca i dlatego wypadał. Ten z tym powinno być dobrze. Silnik już wystawiony. Tutaj weźmiemy dwa śrubokręty, jakby trzeba było coś wyregulować. Żarówka dalej świeci. Nie wiem, czy ile czasu upłynęło, ale świeci tak samo. Tak, stanowisko już ustawiłem. Okno jest do Lublinka rozsuwane. Nie wiem, czy je będę wymieniał. Naleję, do, uzupełnię wody, naleję paliwa i zobaczymy. Pewnie wy, wychlapie mi ta woda. Paliwa niestety tylko tyle mam. Zostało mi z poprzedniego razu, gdzie spaliłem litr cały w dwadzieścia minut albo w piętnaście. Nie wiem, jak, jak krótko to trwało.
Wlejemy to na test odpalenia, powinno wystarczyć. A co do regulacji, to ewentualnie zajmiemy się później, jak więcej paliwa będę miał. Dobrze. Tak. Zbiornik zakręcony. Powietrzenie odkręcone. Odpalanie. To zaczynamy. Chłodzenie działa. Auć. No. Próbuj dalej. Nic więcej. Do gaźnika musi paliwo spłynąć wszędzie. Tam, gdzie powinno. Troszkę tutaj poluzujemy. Niech się ten poziom zmieni. I jeszcze parę razy. Auć.
A przecież paliwa nie odkręciłem. To ja mogę sobie szarpać. Pamiętajcie, przed odpalaniem silnika należy odkręcić kranik paliwa. <laughs> Dobrze. No nic, zobaczymy. Aha. Aha. No, odpala. Silnik pierdzi, bo wody jest za mało w wiadrze.
Zalany. Nie poślizgnij się na tym.
O! On zupełnie inaczej pracuje, jak jest zalany. Jak jest zalany wybrek.
Nie poślizgnij się.
Ale chodzi, widzisz?
No widzę.
To chyba wszystko. Silnik działa. Tak. Jeszcze to, jeszcze dopracujemy te obroty. Silnik się zagrzał. O wiele lepiej chodzi, jak jest yy, zanurzony w wodzie. Mogę go odpalić teraz na ciepłym. Jest zagrzany trochę. Tak można. Tak jest zagrzany. Odpalimy go na ciepłym. Jeszcze raz spróbujemy. Chyba tego całego paliwa, które wlałem, nie jestem w stanie spalić tutaj. Zobaczymy. Auć.
Masz, postanowiłam ci pomóc.
Jestem. Dziękuję, ja to zaraz zmiotę.
Ale wiesz jak i, i tak sobie zrób i potem wykręć to i znowu.
Dobrze.
Wiesz jak?
Jolu, zostaw mnie, wiesz, że w, w trakcie nagrywania filmiku jestem.
Zostawić ci to też? Jezus Maria, to nie wiedziałam. <laughs> Dobra.
Wypalam resztę paliwa z gaźnika, wiesz?
To jak, a weźmiesz i wykasujesz mnie stamtąd.
Nie wiem.
A będzie mnie widać?
Nie wiem.
Mam nadzieję, że nie.
Ciekawe, kiedy się to wypali.
Tak. Teraz paliwo się wypaliło do końca, ale strasznie długo to trwało, czyli no, spalanie tego silniczka będzie tak małe, jak on jest. Naprawdę jest mały, poręczny. Zobaczymy, czy będę z niego zadowolony. Wymiana gaźnika załatwiła sprawę. Także to wszystko, co chciałem Wam dzisiaj przedstawić. Mogę silnik schować, posprzątać. To do zaś. Słuchajcie, z silnikiem skończyłem. Wiadro już tu stoi z boku. Wchodzę do domu. A żarówka dalej świeci. Kurde, to ten akumulator może, może nie jest taki denny. Może jest sens go ratować. No, to jest akumulator głębokiego rozładowania. Czekajcie, zmierzę, jakie ma teraz napięcie. On już dobrych kilka godzin tutaj się, dobrych godzin tutaj chodzi, to znaczy chodzi, świeci ta żarówka, pięćdziesiąt pięć watów samochodowa. A jakie ma napięcie? dziesięć dwadzieścia pięć. To powiem Wam, w trakcie testowania silnika dziesięć dwadzieścia pięć, nie wiem, czy to widać. W trakcie testowania silnika sprawdzałem, też miał dziesięć dwadzieścia pięć. Nie wiem, nie wiem, co jest z tym, z tym akumulatorem. Będę go dalej, dalej go będę naprawiał. Ładowanie leczące. Ok, teraz to już naprawdę do zaś.